Pochłonęłam więcej niż mój chłopak na największym w Polsce festiwalu jedzenia. Zaczęliśmy od śniadania o godzinie 13. A że jesień daje się już we znaki, zamówiłam gofranca, czyli francuskiego gofra z karmelizowanymi śliwkami. I nieco trudno było mi go gryźć przez aparat ortodontyczny, ale było warto. A jakby było nam mało, od ekipy tego miejsca dostaliśmy jeszcze dwa gratisy. Bananowy eklerek z tofi był tak dobry, że nie mogłam się mu oprzeć. Tomek na śniadanie zjadł mrożony, bezglutenowy serniczek.
Sernik tak zwany.
Pół godziny pokręciliśmy się po festiwalu i stwierdziłam, że czas na obiad. Te kubańskie zapiekane kanapki z szarpaną wieprzowiną dosłownie krzyczały do mnie.
Zjedz mnie, zjedz mnie.
Nie kłamię, dokładnie tak było. I to chyba jedna z tych sytuacji, kiedy warto posłuchać głosów w głowie. To było perfekcyjne. A tak wygląda obiad mojego chłopaka. Pierwszy raz w życiu jadł ostrygę i mu posmakowała. Niby taki afrodyzjak, ale chyba smutny, bo nie dojadł. Pora wrzucić coś na ruszt. Tomek na obiad zamówił sobie szaszłyka z ogóreczkiem. Tak wygląda prawdziwy afrodyzjak dla Polaka. Niestety w trakcie imprezy się mocno rozpadało. A to oznacza, że czas na podwieczorek. Japońskie mochi z sernikowym nadzieniem było po prostu obłędne. Tomek zjadł mochi z taką nieprzemieloną czerwoną fasolą i to było średnie. W ciągu 4 godzin na festiwalu zjadłam śniadanie, obiad, podwieczorek, no i kolację. Pod toną tej prażonej cebulki kryją się pierożki ruskie triple onion. I mimo że serio nie byłam już głodna i byłam totalnie pełna, to te pierogi były tak pyszne, że zjadłam całą porcję naraz. Oczywiście nie dzieląc się z Tomkiem, bo on nie może glutenu.